10. Krytykanctwo i osądzanie. Głos, który nie kocha. Niektóre grzechy są głośne, ale są i takie, które przybierają maskę troski, prawdy, zdrowej krytyki. A jednak to one cicho zatruwają duszę. To krytykanctwo, to osądzanie słowami, spojrzeniami, myślami. Mówimy, tylko wyrażam opinię. Ale czy ta opinia nosi w sobie miłość? Czy może odbiera drugiemu człowiekowi godność? Czy zostałeś poproszony o opinię? Dlaczego widzisz drzazgę w oku swego brata, a belki we własnym oku nie dostrzegasz? Jezus nie mówi, nie oceniaj zachowań. Mówi, nie osądzaj serc, bo to zastrzeżone miejsce dla Boga. Osądzanie tworzy dystans. Zamiast wejść w relację, wybieramy mur. Zamiast słuchać, klasyfikujemy. Zamiast współczuć, analizujemy z góry. Ale prawdziwa duchowość nie rodzi się z krytyki. Rodzi się z miłosierdzia. Z umiejętności powiedzenia, nie wiem wszystkiego, nie znam jego historii, może sam nosi krzyż, którego nie widać. Bo Jezus, On znał serca. A mimo to nie wykluczał, siadał z grzesznikami, dotykał trędowatych, przebaczał tym, których inni już skreślił. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. Panie Jezu, przyznaję, często osądzam. Myślę, że wiem lepiej, że mam prawo ocenić, a Ty pokazujesz mi, że serce człowieka to święta ziemia. Przebacz mi. Oczyść moje myśli. Daj mi spojrzenie pełne miłosierdzia. Naucz mnie widzieć nie to, co na zewnątrz, ale to, co boli w środku. Chcę kochać tak, jak Ty, łagodnie, cicho, bez osądu. Amen.